Okej, i, i teraz jak to zrobić, żeby...
Co zrobić?
Bo mi się to rozjechało. Wait.
Pokaż mi to, co ty robisz.
Zara ogarnę, zara ogarnę.
Poka- pokaż mi to.
Nie.
Pokaż mi to.
Zaraz ogarnę.
Pokaż mi to.
Dobra, pokażę. Masz ekran. Bo mi się to rozjechało.
Co ty odpierdalasz?
Pa.
Co ty odjebałeś? Pokaż mi ten kod. Ja pierdolę. Co to jest? Weź ty to wpierdol po prostu na samą górę.
Nie wiem, o co chodzi? Na samą górę?
No.
E, okej.
Tylko z D C, nie z tego.
Czemu?
No bo kurwa może źle skopiowałeś.
O.
No widzisz?
No i bajka. Czekaj, co tu się różni w zasadzie?
No.
Nic się nie <laughs> różni.
No ale działa. Jak działa, to nie dotykaj. Proste.
Mentora i tak zostawiam.
<laughs> Kto to w ogóle jest?
Co to jest? Ty się jeszcze pytasz, to jest greatest stream player. On ma, ma to F pięć.
Nawet nie wiem, kto to jest. Nawet nie wiem, kto to jest.
Jest dobry.
Nawet nie wiem, kto to jest.
Ale jest dobry.
Nie. Nawet nie ma kurwa The Pretenders D P w topce.
Light it up z Hard Rockiem chociaż.
Dobra, gdzie D P? Ja pierdolę. Weź jeszcze sobie kurwa ten profil to.
Jest trudno. A no jo.
Ale smutne, masz zero wiadomości.
No co? Bywa.
No nie wiem, zobacz sobie na streamach.
A.
Mi kurwa na przykład jakiś Udo no Hus Heare albo Kanye Irena. No.
A co to jest takie spikselizowane w zasadzie?
No bo musiałem zmniejszyć do kurwa Discordowego, jak Discordowej jakości. I tak kurwa nie zauważysz, bo to będzie kurwa w rogu ekranu. Kozacko.
Dobra, idę spać.
Nie, nie, nie. Co ty kurwa oglądasz?
Co?
Co ty kurwa oglądasz?
Napa Amazing.
Co to kurwa jest?
<laughs> Speed player.
A, Speed Player. Boże, przecież to gówno mapy. Słabe A C C ma, tym ome- ma na tym omega rytmy i tyle.
Jaki omega rytm. W porządku, no.
Nie, no nawet nie S S.
A to też nie?
No.
Dawaj.
Nie chce mi się.
No niezły jest w gierkę.
Słaby jakiś. Steins Gate. Dobra. Dawaj robimy z tego kurwa Nuna.
To odpalaj.
No i gdzie mi się to pobrało? O.
Kurde, ale sporo followów mi dzisiaj coś.
No, zero.
Nie, cztery.
No, mi zero.
A ci zero. Mogę ci dać jak chcesz.
Kurwa, moje uszy.
Oj. Co?
Moje uszy.
Setup channel trailer? <laughs>
Czekaj, muszę setup ogarnąć.
Ty, bo, bo ja mogę ten channel trailer sobie ustawić.
Co to jest?
E, to jest coś, co się będzie wy, wyświetlało na tym. Na, na tym, na głównym.
Aha.
E, że wejdziesz na mój profil i to ci się wyświetli.
Dobra. Holy shit, co jest? Kurwa, moje uszy. Aaaa! Ja pierdzielę. Ale mnie uszy na kurwa.
No, to jest głośne.
Nie, no jeszcze flashbang. Jak mam to streamować?
Bo... E, wiesz jak ja zrobię? O, jest. No, jak mam tak y, y, na twojej głowie.
A ty nie masz streama przypadkiem?
Ej, ale P-Word powiedziałeś.
<laughs>
Witam, siema. Się cieszę.
Spoko, ja to mogę mówić, ja nawet widzów nie mam.
W końcu to poprawiłem. W końcu czterysta.
Dobra, słuchaj, bo ja